To jest właśnie 7 linii. Jedna linia to jest tak zwany główny regulator tylny, czyli linia, nieprawdziwy meridian, to jest tak zwany królewski meridian, biegnący dokładnie środkiem ciała, linii środkowej, czyli wierzchołkami wyrostków kolczystych kręgów. Potem mamy najpierw tutaj pierwszą i drugą gałązkę meridianu pęcherza moczowego. Pierwsza gałązka jest dwa palce od linii środkowej na zewnątrz i druga dalsze dwa palce. I tu mamy jeszcze w środku pół cuna, trzecią linię taką, lokalizacja punktów tak zwanych zgodności tylnej, które odpowiadają mniej więcej temu, co znamy z masażu segmentarnego jako unerwienie segmentarne według Hida. Czyli z tych miejsc kontaktujemy się z poszczególnymi narządami i układami energetycznymi. Czyli masując tą właśnie płaszczyznę pomiędzy jednym niebieskim a drugim, a także wychodząc trochę na zewnątrz, działamy odruchowo praktycznie na cały organizm. I dlatego właśnie jest to masaż stosowany w chorobach wewnętrznych, co w rozumieniu chińskim należy rozumieć jako masaż choroby niechirurgiczne. Szerokość tej naszej piąchy z jednej strony kręgosłupa i z drugiej. W zasadzie powinno się przejść na drugą stronę i lewą ręką robić. Bardzo to jest fajne, pod warunkiem, że między tym nie ma skóry pacjenta, bo jak jest, to łapiemy tu i żeby mu za dobrze nie było, podciągamy do góry. I teraz sobie robimy zabieg z gatunku mały sadysta. Klasycznym na kasę chorych, tylko do środka. Czyli w ten sposób. Oczywiście naprzemiennie rękami łapiemy. Zwrócić uwagę, że ja nie robię tego rękami, tylko się oparłem na stopach i kiwam się jak gęś nad stawem. Prostowniku grzbietu jedziemy sobie tak dociskiem do kręgosłupa. Tu sobie podnosimy palce i startujemy. Lądowanie, dociśnięcie, czyli rozciągnięcie mięśni w kierunku dokręgowym. I tak od dołu do góry sobie jedziemy. Mogłaby Pani trochę tłuszczu jednak zachować sobie trochę na tym.
Przecież ta koleżanka składa się wyłącznie ze skóry. Jakbyśmy tu mieli lampę taką stołową, można by było uczyć anatomii. Bez żadnego rentgena. I tak sobie jedziemy. Tylko przeskakujemy nad kręgosłupem i sobie tak jedziemy od dołu do góry. Nie wracamy, tylko zawsze od dołu do góry. Tak, żeby dym poleciał. W trzech liniach. Wzdłuż kręgosłupa, do pachy i w środku między tym. Jak to się dobrze zrobi, to też są ładne czerwone paski. Dawniej to używano takich żelaznych drapek, ale to się nazywało obdzieranie ze skóry. Oczywiście zawsze robimy to z obydwu stron. Do góry i na bok. Tu i na bok. Odciągamy skórkę i na bok szarpnięciem takim lekkim. Po kolei tu parę razy przesuwamy kawałeczek wyżej. Tu, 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 tu. I kawałeczek wyżej. Tu, tu. I kawałeczek wyżej i tak dalej, i tak dalej. Naciągamy skórę i sobie tak po wierzchu. To oczywiście ma na celu złagodzenie, szczególnie jeśli pacjent był bardzo owłosiony. Po zabiegu już nie jest. Jest to pewna forma depilacji na pewno. Kiedyś taki naiwny jeden przyszedł, żeby na nim pokazać. Dojechał do trzeciej techniki, więc już nie dał rady. A potem na zakończenie robimy coś, co się nazywa wachlarzykiem. A polega na tym, że sobie tutaj kładziemy rękę nasadą dłoni. Paluszki są wysoko. Tu trzymamy za bark, żeby nam pacjent nie uciekł przed rozliczeniem. I jedziemy. Ja to oczywiście wszystko pokazałem w mocno skróconej wersji. Normalnie robimy to dużo dłużej. Całość takiego masażu, dziękuję Ci, kochanie. Całość takiego masażu trwa około 40-45 minut. I pacjent potem ma bardzo gorące plecki. Jeśli się to stosuje w przypadkach na przykład przeziębień, infekcji dróg oddechowych, skutki są znakomite, takie same mniej więcej jak przy bańkach.